I akcja! Dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnych kulisach biznesu. Dzisiaj nagrywam dla Was kulisy biznesu sama ze swojego domu, więc bardzo proszę Was o wybaczenie wszystkich niedociągnięć, jeżeli coś wyjdzie nieostro, bo najlepszym operatorem to ja nie jestem. E, moi drodzy, dzisiaj opowiem Wam o tym, co się wydarzyło w poprzednim miesiącu, co nam poszło świetnie, do czego moglibyśmy się lepiej przygotować, jak również o tym, co planujemy na kolejny miesiąc. To jest seria nagrań, która ukazuje się co miesiąc, dziesiątego dnia miesiąca, podczas której opowiadam Wam o swoim biznesie, aby zainspirować Was i pomóc Wam jeszcze skuteczniej budować was, Wasz własny biznes, ten, który macie aktualnie, a być może przyszły, jeżeli się do czegoś przygotowujecie. Więc za każdym razem, kiedy zamykamy jakiś miesiąc, zastanawiamy się najpierw nad tym, co się w, w danym miesiącu wydarzyło. Czyli robimy takie podsumowanie. Ok, to co zrobiliśmy w danym miesiącu? I my, jako firma R B C International, przeszkoliliśmy w ubiegłym miesiącu, w maju, osiemset pięćdziesiąt osób. Wydarzyło się szkolenie Kobieta Niezależna, to szkolenie, które cyklicznie się odbywa w różnych miastach Polski. Tym razem gościliśmy w Warszawie. Jeżeli ktoś z Was jeszcze nie był na szkoleniu Kobieta Niezależna, koniecznie polecam stronę kobieta niezależna kropka p l. Tam można sprawdzić, gdzie odbywają się najbliższe terminy. Odbyło się szkolenie z budowania wewnętrznej siły, czyli takie moje ulubione szkolenie pod kątem pracy nad sobą, nad swoją pewnością siebie, nad wzmacnianiem swojego, swojego potencjału wewnętrznego, ale takiego z kompetencji miękkich, a nie takich typowych, twardych, zawodowych. No i coś, co się dzieje tylko raz w roku, czyli konferencja Mastera. Konferencja Mastera to jest wydarzenie, które odbywa się raz w roku i tam zapraszani są w pierwszej kolejności ludzie, którzy uczestniczą w programie Master Business Training. To jest półtoraroczny program szkoleniowy mój i te osoby, oprócz tego, że mogą wziąć udział w konferencji, na którą ja zapraszam również innych prelegentów, tym razem to był Jacek Walkiewicz, Kuba Karliński i fantastyczna moja przyjaciółka, ale jednocześnie niesamowity menedżer z dwudziestoletnim stażem, już ponad dwudziestoletnim stażem na, na rynkach zagranicznych, Edyta Kurek. Na konferencji Mastera bawią się ci ludzie fantastycznie, uczą się, ale także odbierają swoje dyplomy ukończenia programu Master Business Training, więc jest to dla wielu z nich święto. I też mają okazję poznać się z innymi masterami. Oni regularnie się, regularnie się spotykają na szkoleniach, ale jednak taka konferencja mastera to jest taki jeden naprawdę szczególnie ważny dzień. Takie święto mastera. Kolejne rzeczy, które się odbyły, odbyły się sesje zdjęciowe do kampanii z asertywności. Teraz zresztą macie, macie okazję je oglądać, ponieważ ja staram się podczas kampanii z asertywności wyskakiwać z każdej lodówki i pokazywać Wam po prostu, gdzie jak tylko otworzycie internet, to, to staram się pokazywać Wam content związany właśnie z asertywnością, jak również nagrania Power Poniedziałków i różnych innych nagrań wideo, które będziecie oglądali w przyszłości. One się odbywały w maju, bo staram się to robić seriami po to, żeby oszczędzać czas. Świętowaliśmy. Pamiętacie, w poprzednim kulisach biznesu opowiadałam Wam o tym, że Agnieszka Kądziołka i Anna Górka awansowały i tutaj zespół R B C postanowił świętować, ponieważ dla nas ważna jest celebracja. Bardzo no, solidnie zasuwamy, naprawdę dobrze pracujemy, ale też pamiętamy o tym, żeby celebrować sukcesy, w związku z czym zespół R B C dostał budżet na to, żeby robić co chcą w tym danym dniu. W związku z czym wybrali się najpierw na trampoliny i do takiego, do takiego klubu, gdzie można poskakać, później poszli na kolację i podobno do nocy walczyli razem w mieszkaniu, które mamy w Gliwicach, w związku z czym mieli je udostępnione i tam odbywała się ich integracja. Ja oczywiście, gdybym mieszkała w Gliwicach, bardzo chętnie dołączyłabym do nich, ale no nie, nie było to możliwe. Natomiast nawet jeżeli ja y, nie jestem z nimi na co dzień, to, to wiem, że to dla nich ważne jest, żeby celebrować, w związku z czym bardzo się cieszę, nawet jeśli zostały mi tylko i wyłącznie zdjęcia. To, co świętowaliśmy, to przede wszystkim dziewięćdziesiąt tysięcy fanów na fanpage'u, jak również dwadzieścia tysięcy fanów na Instagramie. Instagram to jest, to jest miejsce, które dopiero rozwijam, tak samo zresztą jak i YouTube, w związku z czym uczę się dopiero ich powolutku. Jeżeli macie coś, co mogłoby pomóc mi lepiej się rozwijać na Instagramie albo na YouTubie, macie jakieś uwagi, napiszcie je w komentarzu, ja bardzo chętnie je wszystkie przyjmuję. I w ramach dziewięćdziesięciu tysięcy fanów na Facebooku mieliśmy masę promocji, różnych akcji, rozdawaliśmy dla Was prezenty i na Instagramie, i na, i na fanpage'u, i tutaj na YouTube pojawił się również filmik, czy na blogu kamila rowinska kropka p l, gdzie opowiadałam o tym, co można, co można dostać w prezencie i część z Was oczywiście korzystała. Nie wszyscy, ponieważ nie każdy z Was jest ze mną na bieżąco, ale ci z Was, którzy regularnie odbierają maile i pilnują, żeby te maile do nich dochodziły, oznaczają, że to nie jest spam, to po prostu dostali informacje i cieszą się z, z nagród. A z rzeczy takich technicznych, to co, to co robiliśmy, to um, cała firma nasza była przystosowana, przystosowywana do RODO i zresztą większość przedsiębiorców, którzy mają bazy mailingowe albo prowadzą tego typu biznesy, gdzie, gdzie mają po prostu bazy swoich klientów, to maj zadedykowało y, tematowi RODO i po prostu każdy był, y, każdy był w tym temacie. My również przeprowadziliśmy różnego rodzaju szkolenia. Z, I takich, z takich fajnych rzeczy, działań charytatywnych mieliśmy przyjemność spełnić marzenie Kamila z Fundacji Mam Marzenie. Mówiłam Wam niedawno, że Wielokrotnie Wam zresztą już to powtarzałam, ale powtórzę jeszcze raz, że książka, którą napisałam z Marcinem Kokoszko, Ko-, Kokoszką, Coaching Wart Milion, sto procent dochodu, zysku z tej książki przeznaczamy na cele charytatywne, czyli na wsparcie dzieci z Fundacji Mam Marzenie. I no oczywiście potrzebujemy wybierać te dzieci. Wy, jeżeli macie ochotę, to wejdźcie sobie na stronę Mam Marzenie i napiszcie mi w komentarzu o, o takim marzeniu takiego dziecka, które uważacie, że powinno być spełnione, to wtedy będziemy mogli po prostu spełniać te marzenia, które, które Wy również byście chcieli. Tym razem spełniliśmy marzenie Kamila, który, który będzie mógł polecieć do Rzymu, jak się lepiej poczuje. Kamil jest zagrożony chorobą taką, która no, zagraża jego życiu, w związku z czym, a ma osiemnaście lat, nigdy, nigdy jeszcze nie był na takiej wycieczce, marzył o niej, w związku z czym tak, taką nagrodę, tak, taką, takie marzenie spełniliśmy. Spełniliśmy też marzenie i to wszystko dzięki Wam, dlatego naprawdę niesamowicie Wam dziękuję, że, że inwestujecie w siebie i że korzystacie z tej książki, ponieważ dzięki temu właśnie możemy razem pomagać. Sebastian, sześcioletni z Trójmiasta, również miał takie marzenie, aby, aby zbudować mu plac taki zabaw malutki na dom, przed domkiem. On, no jego życie oczywiście też jest zagrożone. A to, co jest niesamowite, to to, że dzieci, jeżeli spełni się ich jedno marzenie, takie, które są przekonani, że na pewno się nie spełni, to wtedy oni nabierają wiary w to, że marzenia się spełniają i że w takim razie te ich marzenie o tym, żeby wyzdrowieć, również się może spełnić. Dlatego tak ważne jest to, żeby marzenia tych dzieciaków spełniać. No i kolejna taka akcja charytatywna, która się odbyła, to poleciałam do, do Norwegii na galę charytatywną Wybi-, Wy-, Wybitny Polak. I tam miałam przyjemność również poznać naprawdę fantastyczną społeczność i wesprzeć tą organizację, dzięki której hospicjum w Polsce dla starszych ludzi, takie społeczne hospicjum, będzie wsparte finansowo. I to, co jest ważne, to jest społeczne hospicjum, które pomaga właśnie starszym ludziom, odwiedza ich w domach. I tutaj to nie jest jakaś placówka, to po prostu ludzie, Ludź, określona grupa ludzi postanowiła, że zacznie pomagać, że zacznie wspierać po prostu tych starszych ludzi, którzy nie mogą liczyć na swoje dzieci, na, na swoje wnuki. Ja wiem, że moglibyśmy powiedzi-, moglibyśmy powiedzieć, niektórzy tak mówią, ach, to kim oni byli, jak byli młodsi, że teraz na nikogo nie mogą liczyć. Ja bym nie była taka pewna. Różnie może być. Może, może dzieci umarły, może, różne, może nie mieli dzieci. W każdym razie teraz potrzebują wsparcia, w związku z czym nie ma co dyskutować, co robili wcześniej, tylko po prostu pomagać. Tutaj cieszę się, że te dzieci, z te, tfu, przepraszam, że te starsze osoby z tego hospicjum będą miały wsparcie. Prywatnie oczywiście, no, oprócz tego, że dużo pracuję, to też staram się od czasu do czasu odpoczywać, w związku z czym e, mój mąż zrobił nam fantastyczną niespodziankę, ponieważ e, zakończyliśmy szalenie trudny moment w naszej rodzinie w maju.
Mój mąż przez ostatnie lata cały czas się uczył i każdą wolną chwilę poświęcał na naukę po to, aby zdać piloty, żeby zdać egzaminy na pilota zawodowego. Teoretyczne, to jest czternaście masakrycznie trudnych egzaminów, a ponieważ oprócz tego, że się uczy, no to oczywiście też chodzi do pracy, jest ojcem i, i mężem i, i ojczymem, w związku z czym no, każdy wolny czas, ale to każdy wolny czas po prostu poświęcał na naukę. I w maju zdał egzaminy. Jak w maju zdał już po prostu te egzaminy, ostatnie egzaminy, teraz zostały już mu tylko praktyczne na coraz większe samoloty. A to stwierdziliśmy, że musimy to uczcić i pojechaliśmy do Szwajcarii, yy, zobaczyć naprawdę przepiękne miejsce yy, i fantastyczną przy, przygodę. Z czego jesteśmy dumni? Bo to bardzo ważne jest, żeby też docenić siebie i zastanowić, z czego możemy być dumni, czego możemy sobie pogratulować. I możemy być zdecydowanie dumni z konferencji Mastera. Ja jestem dumna z zespołu R B C, konkretnie z najbardziej z Mariusza, Karoliny i Magdaleny, czyli zespołu, który organizował w ogóle tą kon-, konferencję, ponieważ no, ja nie jestem w stanie robić wszystkiego i bardzo czuję dużo wsparcia od mojego zespołu, ponieważ oni no, pilnują tego wszystkiego, żeby R B C po prostu się świetnie rozwijało. Zorganizowali tak dobrze konferencję, że ja podjeżdżając po, pod tą konferencję zastanawiałam się, czy to na pewno tu, czy to może w jakimś innym ośrodku, bo nawet pamiętam, że nawet nie brałam udziału takiego fizycznego w wybieraniu miejsca i w taki, no po prostu w niczym nie brałam udziału, tylko jedyne, co miałam powiedzieć, to jakie kwiaty lubi Edyta Kurek, żeby jej na końcu wręczyć wydarzenia, a wszystko inne zrobił po prostu zespół. Ja miałam tylko wystąpić i to wszystko. Także świetnie sobie poradzili, masterzy fantastycznie się bawili. No jak patrzę na wideo i w ogóle na, na zdjęcia z tego wydarzenia, jestem szczęśliwa i naprawdę dumna z tego, że, że tworzymy taką społeczność, że ci ludzie, którzy są masterami, później nawiązują fajne relacje, wspierają się wzajemnie, prywatnie, biznesowo. Nawet jak my wyszliśmy już z tej konferencji, ponieważ następnego dnia prowadziłam szkolenie Kobieta Niezależna i no musieliśmy trafić o jakiejś przyzwoitej godzinie do domu, to oni po prostu do dwudziestej pierwszej czy nawet dłużej siedzieli po prostu po tej konferencji, jeszcze pili prosecco i, i dyskutowali. To było coś nieprawdopodobnego. Jestem bardzo dumna z tego też również, jak się rozwija społeczność na Instagramie i, i na YouTubie. Jest, jest nas coraz więcej. Cały czas wszyscy mi mówili, że na YouTubie to no, się nie, nie przebije, będzie mi bardzo trudno, bo tutaj takie filmiki z jakimiś clickbaitowymi tytułami tylko przychodzą, jakieś takie skandaliczne i tak dalej. I jak ja będę nagrywała takie trzydziestominutowe wideo jak teraz, to w ogóle nikt tego nie będzie oglądał. Ale jednak okazało się, że, że jest szansa i że Nie tylko i wyłącznie takie rzeczy ludzi interesują i jest społeczność na YouTubie, która jest w stanie to przejść, przez to, przez to przechodzić razem ze mną i rozwijać się razem ze mną. Natomiast jeżeli chodzi o Instagram, nie tylko tyłki i cycki rządzą, jest też szansa na content taki, w którym jest wiedza. Oczywiście słabiej się to klika, widzę różnicę i cóż, godzę się z tą różnicą, jednak taki zawód wybrałam, taką misję wybrałam, będę ją realizować, nawet jeżeli to oznacza mniejsze zasięgi, poradzę sobie po prostu. Ale wiem, że te, te osoby, które czy to obserwują mnie na Instagramie, czy to obserwują, yy, czy subskrybują kanał na YouTubie, czy, czy są na fanpage'u, są jednak z takich, no jest to taka społeczność bardziej zaangażowana, w związku z czym bardzo mnie to cieszy. I cóż, tutaj potrzebuję też Waszej pomocy. Rozpoczęliśmy pracę nad nową stroną internetową. Pamiętacie, jak kilka miesięcy Wam mówiłam, że podpisujemy umowę, że czterdzieści stron to jest sam aneks do umowy, gdzie jest napisany zakres funkcjonowania w ogóle sklepu online naszego. To był naprawdę duży projekt. Wreszcie wystartowaliśmy i już dostaliśmy teraz dwa projekty takie pierwszego layoutu, jaki się ma ukazać na stronie. I teraz widzicie, ten pierwszy jest taki mm, z bardziej intensywnymi kolorami, a ten drugi jest delikatniejszymi. A dajcie znać, który Wam się bardziej podoba. Wy zawsze dobrze mi doradzacie, w związku z czym y, bardzo będę wdzięczna. Czy ten pierwszy taki mocniejszy, bo jak się wchodzi na stronę, to on taki jest od razu taki żywy, taki energetyczny, czy ten taki bardziej taki e, spokojny, który, który Waszym zdaniem będzie bardziej na Was działał, zatrzymywał Was na, na stronie, Was albo innych jeszcze ludzi, jeżeli się na tym znacie. A to, z czego jestem dumna również, to z kolejnego miesiąca, w którym w środy i w poniedziałki zespół R B C był na treningach. Oni zawsze w godzinach pracy rano, w poniedziałki i w środę mają obowiązek pójść na trening, chodzą na ten trening, cisną, naprawdę bardzo fajnie sobie radzą, w związku z czym no, jestem bardzo dumna z tego zespołu. No i przede wszystkim mm, jestem też dumna ze społeczności, głównie tej instagramowej, a konkretnie z Waszego podejścia do konkursu, który niedawno Wam określiłam, ustaliłam. Powiedziałam Wam o tym, że jeżeli nagracie jednominutowe wideo i umieścicie je na swoim koncie na Instagramie i opowiecie mi o swoim celu, to jedną osobę wybiorę do tego, aby w czerwcu przeprowadzić z nią sesję coachingową. I na początku widziałam, że tak Wam bardzo opornie szło i się tak czailiście z tym, żeby nagrać to wideo, ale potem już poszliście jak burza i naprawdę ludzie po prostu poszerzali swoją strefę komfortu, nagrywali pierwsze wideo, no i pokazywali je. I ja jestem przekonana, że oczywiście no nie wszyscy wygrali, bo tylko jedna osoba dostała główną nagrodę, ale jednak mimo wszystko widziałam, jak, jak transformujące samo nagranie takiego wideo było dla wielu z Was i naprawdę tutaj gratuluję Wam niesamowicie, jestem dumna, to jest coś nieprawdopodobnego. Jestem też dumna z kolejnego, z kolejnego miesiąca dla wyzwaniowców. Ci z Was, którzy nie wiedzą, to niech sobie poszukają na kamila rowinska kropka p l wyzwanie Rowińskiej. Kolejny miesiąc wyzwaniowców, wiem, że jest coraz trudniej, coraz No, szybciej trzeba biegać, ale jednak ciśniecie i to naprawdę wielki szacun z mojej strony. Co można było zrobić lepiej, ponieważ no, co miesiąc wyciągamy wnioski z naszej działalności i zastanawiamy się, ok, co mogliśmy zrobić lepiej, co mogliśmy zrobić lepiej. I to są niby małe rzeczy, ale jednak gdzieś tam robią nam różnicę. Um, mogliśmy wcześniej zamówić cukierki. O co mi chodzi? Do, jak zamawiacie od nas zamówienie w sklepie internetowym kamila rowinska kropka p l, to wtedy my dodajemy Wam cukiereczka, ale takiego oczywiście, po którym trzeba zrobić sto pompek, dziesięć przysiadów i tak dalej, no bo dobrze wiecie, że nie jestem fanką tego, żeby się objadać słodyczami. I zamówiliśmy teraz takie cukierki, które chcieliśmy, żeby były naszymi firmowymi cukierkami. No i zamówiliśmy te cukierki, przyszły krówki, ciągutki, takie co się ciągną. I jednej rzeczy nie przemyśleliśmy, że jak damy ciągnącą się krówkę do paczki, to jeżeli dostaniemy zwrot paczki, czyli jeżeli ktoś z Was nie odbierze tej paczki, ona będzie długo podróżowała, a są miesiące letnie, to ta ciąg- krówka się, że tak powiem, rozleje w tej paczce. Więc jeżeli wracały do nas czasami paczki, no to ta krówka była rozlana. A, a krówki mm, po miesiącu robią się dopiero chrupiące, w związku z czym teraz krów, krówki muszą poczekać po prostu, zanim zostaną wysyłane. Jeszcze jedną rzecz, którą mogliśmy zrobić lepiej, to mogliśmy zacząć się wcześniej, jeszcze wcześniej przygotowywać do rodo. I tak zawsze robimy wszystko wcześniej, ale naprawdę y, zajęło nam to więcej czasu niż nam się wydawało. Wydawało nam się, że to jest y, jednak trochę prostsze, tym bardziej, że dostaliśmy trzy różne informacje, ale to każdy, kto się rodo zajmował, dostał mnóstwo różnych informacji na temat tego, w jaki sposób to wdrożyć. My zrobiliśmy wszystko. Zrobiliśmy kamery, zrobiliśmy szafy pancerne, yy, zrobiliśmy tak, że nikt się nie łączy przez Wi-Fi po prostu nigdzie i tak dalej. Yy, no, wszystkie po prostu zabezpieczenia, jakie tylko usłyszeliśmy, że trzeba zrobić, to je zrobiliśmy. Także mam nadzieję, że, że jesteśmy przygotowani wystarczająco yy, mocno do tego wszystkiego, ale gdybyśmy zaczęli na samym początku już, to, to byłoby mniej stresu. No i teraz jaki plan, czyli co planujemy w czerwcu? Przede wszystkim za dwa dni spotykamy się na webinarium i to, co jest niesamowite, bo ja to wideo oczywiście nagrywam ostatniego maja, a my się spotykamy dwunastego czerwca, dzisiaj jest dziesiątego, skoro Ty je widzisz. Na samym początku kampanii, wtedy kiedy pokazaliśmy, że odbywa się ten webinarium na temat pewności siebie i asertywności, zapisało się cztery i pół tysiąca osób. To jest niesamowite. Oczywiście za dwa dni spotka się kilkanaście tysięcy osób na tym webinarium, ale to jest no, taki mój plan, żeby poprowadzić je najlepiej jak potrafię. Jeżeli jeszcze nie macie na liście, w opisie do tego wideo albo tutaj w rogu wyskoczy Ci możliwość zapisania się, także zapisz się na nie koniecznie. Pod wszystkimi materiałami wideo na temat asertywności, które Ci udostępniałam w międzyczasie, za każdym razem pisałam: zapisz się na webinarium bezpłatne, zapisz się na szkolenie, konferencję online bezpłatną. Także zapisz się koniecznie i bądź z nami dwunastego czerwca o dwudziestej. Kolejna rzecz, jaką robimy, dopinamy szczegóły moich wystąpień w Wielkiej Brytanii.
To jest coś, co, co będzie niespodzianką dla, dla Polonii Wielkiej Brytanii, bo wiem, że, że czekacie na mnie. Pracuję nad kolejnym wydaniem książki Buduj swoje życie odpowiedzialnie i zuchwale i tutaj bardzo Wam dziękuję za wszystkie rady, które udzieliliście dotyczące tego, jak ma wyglądać okładka. Naprawdę one były bardzo, bardzo pomocne. Wybrałam tą, którą doradziliście, w związku z czym no, wybraliście sobie okładkę. Spełnimy kolejne marzenie z Waszą pomocą, jeżeli chodzi o coaching Wart Milion. Wiem, że kolejne osoby zdecydują się zamówić książkę Coaching Wart Milion i wiem, że będziemy mogli z Wami, z Waszą pomocą po prostu spełnić kolejne marzenie dziecka z tej fundacji Mam Marzenie. I zrobię też jeszcze jedną dla Was niespodziankę na Instagramie, dlatego obserwujcie koniecznie mój profil na Instagramie. Ja też o tej niespodziance będę mówiła oczywiście na YouTube, na fanpage'u, ale niespodzianka będzie do zrobienia na Instagramie. Dlaczego na Instagramie? Dlatego, że tam najłatwiej jest mi wtedy, kiedy mnie oznaczacie małpka kamila rowinska kropka p l, najłatwiej jest mi po prostu nie zgubić tego wszystkiego, co publikujecie. Na fanpage'u jest to trudniejsze, na YouTubie również, a tam jednak bardzo łatwo to jest mi po prostu mm, później złapać wszystkich i, i sprawdzić. I jeszcze chciałam odpowiedzieć na pytanie, które bardzo często mi zadajecie. Być może ktoś z Was zajmuje się biznesem albo podobnym biznesem i się tego obawia, bo no pewnie dlatego zadajecie mi pytanie, to pytanie. Zadajecie bardzo często takie pytanie, a jeszcze dwie rzeczy Wam powiem. O nowym biznesie jeszcze nie powiedziałam. Czy nie boję się rozdawać bezpłatnie wiedzy na temat asertywności podczas kampanii? Ponieważ no, jednak przez ten cały czas rozdaję Wam bardzo dużo materiałów profesjonalnie przygotowanych, takich, w które zainwestowałam mnóstwo pieniędzy, po to, żeby mm, powiedzieć Wam dużo na temat asertywności, budowania pewności siebie i swojego samokonceptu. No i to, co Was zastanawia, to to, czy ja się nie boję tego robić, no bo jak przecież tak dużo Wam opowiem, to potem jak będę sprzedawała kurs online, to już nikt go nie kupi, bo już się wszystkiego dowie z bezpłatnych materiałów. Um, otóż nie, nie boję się. Mówiąc krótko. I teraz dlaczego się nie boję? Mam taki zwyczaj, że inwestuję w społeczność, w którą buduję. Z jednej strony R B C International to jest firma, spółka i ja jako prezes bardzo odpowiedzialnie dbam za to, żeby była rentowna, żeby był, miała dobrą płynność finansową ym, i żeby projekty, które realizujemy, ym, były po prostu dobrymi projektami finansowymi, no bo też nie jesteśmy w żaden sposób dofinansowani zewnętrznie. Nie mamy sponsorów, ja nie mogę zorganizować bezpłatnego wydarzenia, które na przykład Coca-Cola zapłaci za wszystko. Znaczy mogę, ale nie, nie robię tego w ten sposób, czyli jesteśmy samofinansującą się po prostu firmą.
Natomiast zdaję sobie sprawę z tego, że warto jest inwestować w swoją społeczność, w tą społeczność, którą się buduje, ponieważ to się zwraca. Czasami to się zwraca w tym, że ludzie decydują się po prostu pójść ze mną dalej i zamawiają kurs online, ponieważ chcą się rozwijać dalej, ponieważ no, no wiadomo, że w tych, w tych materiałach bezpłatnych opowiadam Wam o części jakiejś, która, mm, która, która zostaje poruszona, rozwiązuje część problemu, a już kolejną część rozwiązuję w kursie online, w związku z czym wiadomo, że lwią część tego materiału, całego kontentu dotyczącego asertywności znajduje się po prostu w kursie online, ale z drugiej strony też lubię w Was po prostu najnormalniej w świecie inwestować i jeżeli tylko to mogę, jeżeli tylko jestem w stanie to po prostu spiąć finansowo najnormalniej w świecie, to to robię. A Wy jesteście też taką społecznością, która bardzo wdzięcznie reaguje za, na, na tego typu rzeczy, w związku z czym z jednej strony doceniacie po prostu tą pracę, którą dam, daję Wam bezpłatnie, chętnie z niej korzystacie, komentujecie, udzielacie się i to jest dla mnie wtedy taka informacja zwrotna, ok, to działa, to im sprawia radość, to jest coś, na czym im zależy, będziemy tego dawać więcej, a z drugiej strony też zdajecie sobie sprawę z tego, że po prostu jesteśmy firmą handlową i potem, jeżeli chcecie mieć więcej materiałów, to po prostu kupujecie te kursy. Dlatego nie mam takiej obawy, że ojeju, jeżeli Wam po prostu dam cztery wideo za darmo, to potem już nikt po prostu książki ani kursu nie kupi. Śmiem twierdzić nawet, że to działa po prostu zupełnie inaczej. Trochę mierzę ludzi swoją miarą. Wiem, że czasami jestem oszukiwana, wiem, że czasami ktoś kupi kurs, chce go pobrać na swój komputer, a potem go po prostu zwrócić i albo pisze do nas maile, że go, nie wiem, nie obejrzał, a przecież nam się wyświetla jak byk, że go obejrzał i to w ogóle z trzech różnych komputerów, I P i tak dalej. Ale jednak takich sytuacji jest mniejszość i ja też nie mogę po prostu działać tylko i wyłącznie w odpowiedzi na takie patologiczne sytuacje. Muszę jednak działać w odpowiedzi na takie sytuacje, w których jest większość, a większość jest takich, w których jest po prostu win-win. Więc to jest, to jest dla mnie ważne i, i nie, i nie boję się, ponieważ wiem, że po prostu dogadamy się w tej kwestii. A druga rzecz jeszcze, nie powiedziałam Wam jeszcze, że zaczęłam testować nową, nowy przychód pasywny w tym miesiącu w maju. Mamy w Gliwicach takie mieszkanie, które miało najpierw służyć takim jako mieszkanie dla mnie, kiedy przyjeżdżam do Gliwic. Po prostu chciałam mieć mieszkanie w Gliwicach, nad biurem, w kamienicy, która bardzo mi się podoba, jest blisko rynku, jest po prostu piękna, to miejsce ma duszę, w ogóle piękna klatka schodowa, wszystko mi się tam podoba i po prostu chciałam mieć tam mieszkanie. Jeszcze nie wiedziałam za bardzo, co z nim zrobię, ale chciałam zainwestować tak, żeby mieć, po prostu, żeby w Gliwicach mieć. I kiedy je kupiłam, to najpierw pojechaliśmy tam na wakacje, spędziliśmy tam wakacje, zobaczyliśmy, jak się tam mieszka, jest tam super. To nie jest duże mieszkanie, to jest sześćdziesiąt dwa metry, więc oczywiście no, na całą naszą rodzinę normalnie mieszkamy w większym.
metrażu, ale, ale było nam bardzo dobrze. I wtedy zaczęliśmy się zastanawiać, ok, to w takim razie może, może będzie wynajem tego mieszkania. I wynajęliśmy to mieszkanie na początku przyjacielowi, w związku z czym nie, nie zastanawialiśmy się ani nad jakąś tam rentownością, ceną i różnymi innymi historiami, no ale potem trzeba było wyjść na rynek, czyli zastanowić się, ok, co z tym robimy razem. I były dwie opcje. Pierwsza, pierwsza to jest najem długoterminowy, czyli bierzemy jakiegoś pana, panią, wynajmują na rok, dwa i tak dalej to mieszkanie. Ale ponieważ standard tego mieszkania jest wyższy niż takiego tradycyjnego mieszkania w Gliwicach, no jest ono nowe i tak dalej, no to jednak ta cena, którą po prostu dawaliśmy za ten wynajem mieszkania, nie każdego uszczęśliwiała. I ludzie mówili, że nie, że oni chcą na przykład za dwa tysiące złotych, co w ogóle nie wchodziło w grę, że ja po prostu w takiej lokalizacji, w takim standardzie wynajmę mieszkanie w takiej kwocie. To w ogóle po prostu nie ma takiej opcji. W związku z czym zaczęliśmy rozważać opcję wynajmu y, krótkoterminowego i zgłosiliśmy to mieszkanie do Airbnb. I, i cóż, y, i muszę Wam powiedzieć, że wystartowało. Pierwszy, pierwszy tydzień mamy za sobą, y, majowy. Było y, od razu bardzo duże obłożenie. Y, oczywiście daliśmy na początku trochę niższą cenę niż, niż standardowo, ponieważ jestem nowym gospodarzem na Airbnb. Zresztą w opisie tego wideo znajdziecie, znajdziecie to mieszkanie, możecie je też zobaczyć. E, możecie też zobaczyć opis i tak dalej, więc postaraliśmy się to zrobić no, najlepiej jak tylko możemy sprzedażowo i też, ale są to początki totalne nasze. I zobaczymy, jak pójdzie. Jeżeli by, chcielibyście, żebym Wam co jakiś czas dawała znać, jak to działa, jakie są zwroty z takiej inwestycji, to, to mogę oczywiście coś takiego zrobić dla Was. Tylko dajcie znać w komentarzu, czy Was to w ogóle interesuje. Na pierwszy tydzień mogę powiedzieć, że jest ok. Dałam to na Airbnb, bo trochę szczerze mówiąc się obawiałam wrzucić to na jakiś booking kropka com albo coś takiego, bo mówię, kurczę, chyba jednak wolałabym, żeby te osoby były jakoś weryfikowane. Zobaczę, czy rozszerzę to, ten wynajem jeszcze o booking kropka com albo o inne platformy. Na razie koncentruję się na Airbnb i zobaczymy, czas pokaże, co z tego wyniknie. Dziękuję Wam bardzo za kolejne kulisy biznesu, za wysłuchanie tego wideo do końca. Jeżeli macie jakiekolwiek lekcje, ważne lekcje, pytania, komentarze, zapraszam do tego, żeby umieścić je poniżej. I oczywiście subskrybujcie kanał, tak aby ta społeczność na YouTubie nam rosła i żeby wreszcie algorytm YouTube'a przepuścił mnie do polecanych filmów. Będę Wam bardzo wdzięczna. Pozdrawiam serdecznie.